Dzień dobry, mój kochany widzu! Cześć, dzisiaj mam dla Ciebie historię pani Marii, e, która, e, nie wszystko pamiętam, jechałem z nią chyba ponad tydzień temu, ale e, bardzo fajna historyjka, która mi się podoba. E, to jest kobitka, która ma ponad sześćdziesiąt lat e, i ogarnęła sobie biznesik taki do zarabiania dodatkowo, bo tam, no jest sama, już męża nie ma, no, tam córka i tak dalej, gdzieś powyjeżdżali, więc ona została sama w domu i stworzyła sobie taki pensjonacik. Mało tego, ma stronę internetową, ma, e, wynajmuje sobie taką reklamę, tam chyba na, na, na kilku stronach ona mi mówiła, ale między innymi to jest e-holiday i, i jakieś takie strony typowo dla, które mają jakby swoich klientów, gdzie klienci szukają miejsc noclegowych na Pomorzu, w Gdańsku, w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Pytałem o booking, nie ma bookingu. A, a, i nikt mi nie płaci za reklamowanie jakichś tam stron. A do czego zmierzam? Babeczka ma sześćdziesiąt lat, ogarnia stronę internetową, ogarnia odbieranie telefonów, ogarnia e, wystawianie ogłoszeń w internecie, e, e, prowadzi ten sobie pensjonacik, ma siedem pokoi, które wynajmuje. One są różne, od jednoosobowych do e, tam kilkuosobowych, w sensie tam już chyba sześcioosobowy pokój największy jest. Em, także konkret, e, wiesz, do tego sprząta, ogarnia. No ja podziwiam. Kobieta po sześćdziesiątce. Naprawdę. Bo kurczę, ja myślałem, że ci ludzie, to, ci starsi to tak po, zazwyczaj tam po czterdziestce to narzekają, że oni to nie ogarniają w większości, jak się z nimi rozmawia. A tutaj taki ewenement, że pa, pani konkretnie po, e, po sześćdziesiątce ładnie dorabia sobie do emeryturki i dzięki temu fajnie przyzwoicie żyje i, i, i to jej idzie i te internety sobie radzi, więc można? Można. E, powiedz, co o tym myślisz i o takich starszych ludkach e, kochanych po sześćdziesiątce, czy jeszcze starszych, którzy sobie radzą w internecie, że może kogoś takiego znasz? Daj znaka w komentarzu, bo ja lubię takie historie e, bardzo, bardzo. No, heja!